¡Qué malos son! Los rubios y los morenos son malinos todos los hombres. Malísimo, malísimo. Lo que quiere es que te coma el tigre.
Siema kochani, dzisiaj ćwiczymy idealną lewadę. Jak zrobić idealną lewadę? Prince jest akurat specjalistą w tej dziedzinie. Idealna lewada, nie mylić ze stawaniem dęba, niektórzy tak potocznie nazywają, natomiast jest to zupełnie coś innego. Idealna lewada pochodzi z piafu, czyli z obniżenia maksymalnie zadu. W taki sposób możemy sobie wyobrazić troszeczkę, jak się siada czy przykuca na małysza i wtedy w zasadzie przez to, że coraz bardziej koń siada na zadzie, przód się podnosi, nogi przednie są recogidos, czyli są zebrane. Nie można nie mylić tego ze stawaniem dęba, gdzie koń faktycznie wyrzuca się do góry, macha łapami w akcie obronnym. To jest w ogóle nic wspólnego, nada que ver. Lewada to jest ruch, kiedy koń faktycznie widać w stawach skokowych, że siada na zadzie i wtedy ten przód bezwładnie się tak podnosi po prostu samoistnie przez to, że zad się obniża. Więc jest to kunszt, jest to bardzo, bardzo trudny element. Nie wszystkie konie go potrafią. Trzeba naprawdę być i silnym, i zdyscyplinowanym, i takim skupionym mega, żeby to wyszło idealnie. No i oprócz tego trzeba znać wszystkie zasady jakby takie ujeżdżeniowe, jak podstawienie, zebranie, harmonia, równowaga i dopiero wtedy ta idealna lewada wychodzi.